W Polsce trzysta osiemdziesiąt osób dziennie dowiaduje się, że ma nowotwór złośliwy. To jest Romek, ma złośliwego raka. Jest zagubiony. Jeździ od lekarza do lekarza. Jednocześnie oczekuje na swoją kolej w służbie zdrowia. Nie wie, co dalej zrobić. Widzi, jak ucieka mu czas. Poważna choroba to moment w życiu, kiedy potrzebujesz ogromnych pieniędzy, by organizować leczenie w prywatnych klinikach. Chorzy lub bliscy często biorą kredyty, organizują zrzutki, to sprzedają mienie, by ratować życie. Robią to, bo boją się naszej służby zdrowia, odległych terminów, złej diagnozy, szpitali i błędów lekarzy. Według badań trzydzieści procent z nas zachoruje na nowotwór i będzie musiało zmierzyć się z tym problemem. To jest Małgosia. Właśnie się dowiedziała, że ma nowotwór, ale w przeciwieństwie do Romka ma polisę finansowania leczenia za granicą. Małgosia swoją diagnozę wysłała na adres Towarzystwa Ubezpieczeniowego. Dokumenty towarzystwo szybko przesłało do analizy przez grupę wybranych światowych lekarzy wąskiej specjalizacji, zajmujących się tym tylko jednym rodzajem nowotworu. Ich zadaniem jest precyzyjna diagnoza, opis choroby oraz plan leczenia i operacji. Następnie wybiera najlepszych międzynarodowych chirurgów, onkologów, specjalistów, którzy zajmują się usuwaniem tego rodzaju nowotworu. Małgosia otrzymała do wyboru trzy specjalistyczne kliniki. Wybrała tą w Nowym Jorku. Ubezpieczyciel zorganizował przelot dla niej i osoby towarzyszącej. Na miejscu czekał już kierowca wraz z tłumaczem. Małgosia trafiła na stół w ręce światowej klasy chirurgów. Wykonali operację wartą kilkaset tysięcy dolarów, które pokrył ubezpieczyciel. Dziś Małgosia cieszy się zdrowiem. Romek leczy się dalej. Produkty ubezpieczeniowe Medycyny Bez Granic kosztują nieco ponad sto złotych miesięcznie, a posiada sumę dwóch milionów euro na leczenie. Prócz leczenia nowotworów, ubezpieczenie to sfinansuje również operacje serca, na przykład bypassów czy mózgu po wylewie. Pokrywa koszty operacji, przelotów, hospitalizacji, osoby towarzyszącej, tłumacza i wielu innych, po to byś czuł się komfortowo i pewnie. Pomyśl szybko o zawarciu takiego ubezpieczenia, ponieważ posiada ono trzymiesięczny okres karencji. Jestem po to, by informować Cię o najlepszych rozwiązaniach ubezpieczeniowych. Twój agent ubezpieczeniowy.